Widzę, że z trasy wraca, tak?
Cześć, żółwik, bo mam mokrą łapę.
Cześć, Marek.
Wataha Ultra Race, wiosna 2023.
Słuchajcie, jest siódma, jest wiosna. Ruszajcie, ruszajcie, do wiosny.
Woo!
Powodzenia!
O, nie zbierać gałęzi.
Powodzenia i do wiosny!
Dobra. Dzięki.
Jak umrzemy, to dziś damy znać. Ręką Mateusza Megafon.
Dobra. Jakieś 35 km za mną. Na razie tempo wysokie. Średnia 27 jakieś mi pokazuje, więc dosyć nieźle. Natalia jedzie długą trasę, także jeszcze dużo przed nią, ale tempo dobre. Grunt to nie przeszarżować, ale widzę, że doświadczenie jest, także będzie dobrze. Na razie warunki eleganckie, nie ma wiatru. Jakieś 12 stopni mi chyba pokazuje. Dziewiąta godzina, jakieś 55 km za mną, czyli 2 godziny jazdy. Stawka trochę się rozciągnęła. Ci, z którymi jechałem, troszeczkę mi uciekli. No ale jeszcze nie ma 1/3 trasy, więc wszystko się może zdarzyć. 1/3 trasy za mną. Po drodze był na około 60 km pit stop nieoficjalny. Znaczy organizatorzy, ale nie było nic o tym mowy na odprawie ani ten. W każdym bądź razie ja mam zaopatrzenia dosyć na całą trasę, więc się nie zatrzymywałem.
3 godziny jazdy za mną. 10. 13 stopni mi pokazuje. I jakieś 75 km za mną. Świętokrzyski Park Narodowy. Nowa Słupia.
Niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego.
Przepraszam. I teraz trochę pod górkę. To, co się wydawało końcem podjazdu, było tylko preludium. <laughs> Nic, jedziemy dalej. No, 92 km za mną, niecałe 4 godziny. Średnia spadła do 23,7. No ale to oznacza, że już połowa trasy za mną.
110 km za mną. Pogoda się utrzymuje. No, trochę zwalniam oczywiście, ale to należało się spodziewać. Wszak to dopiero początek sezonu i forma jest jeszcze daleka od optymalnej. Swój pierwszy wyścig planowałem na połowę maja, a nie w marcu, no ale zdecydowałem się ten krótszy dystans, który po aktualizacjach trasy wynosi 181 km bodajże oficjalnie. Godzina 12, 5 godzin jazdy za mną, 117 km przejechanej. Proszę, słońce wychodzi. No to 12:20 i mamy pierwszy opad. Nie wygląda jakoś super groźnie. Powinno szybko przejść. No, na razie przestało padać. Wychodzi słońce, więc powinno się schnąć w miarę szybko. Jakieś 134 km za mną. Teraz jest całkiem przyjemnie, takie słońce wyszło. To jest w ogóle inna jazda. Morale tak podbija. O, motylki fruwają. Wiosna! Teraz odcinek z podjazdami znowu. Ale na szczęście dobra nawierzchnia jest, więc się dosyć gładko wjeżdża.
Jestem w okolicach 150 km i tam ładne niebo niebieskie, ale tam się szykuje niezła pompa. <laughs> No to już będą nieprzelewki, jak to zacznie padać. Tu jakiś strumyk. Godzina 14, 157 km i znowu zaczyna padać. Las już szumi dosyć głośno, pewnie kamera tego nie oddaje, ale coś się zaczyna dziać. Grzmi! Pierwsza w tym roku burza. Przynajmniej moja. I to jeszcze na rowerze. <laughs> Niezły podjaździk się szykuje. No, 169 km. Czyli jeszcze 12 do mety. No, już pomału się zbliżam do Skarżyska. I tutaj strasznie zlało, te kałuże dosyć duże się zrobiły. Więc... Ale wychodzi słońce. Jak teraz? Teraz w prawo, ale chyba tutaj, tak, tędy chyba jechaliśmy.
Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale przede mną jest tęcza. I finish! Kurde, tam dwóch zawodników, ale już nie uda mi się ich dogonić. Ale udało się. Zaraz zobaczymy, jaki czas. Gdzie to ta meta?
A mój jezioro. Adam, trzeba było dzwonić, to jesteś zaraz za mną.
O, dziękuję.
To bym poczekał.
<laughs> To!
To się nagrywa tutaj. <laughs> Gratulacje.
<laughs> Gratulacje! Krzysiek też już po trofeum.
Ja mam numer.
Gratuluję.
O, czekaj, bo to...
Ale masz monstera fajnego.
No.
A co zrobiłeś z MTBK?
Nie.
Pięknie, słuchajcie, trzeba coś
To możemy pogadać za chwilę.
Gratuluję. Dobra, trzymaj, trzymaj.
Dziękuję bardzo.
Fajne, no.
No.
Kto przytrzyma mi kamerkę?
Elegancko.
No, super.
Ja myślałem, Adam, żeby na ciebie to czekał do nocy. A ten kurde pokazał.
Ile razy cię zlało?
No
No to tak.
A, dwa, ale raz tak naprawdę.
ale trasa
No.
To teraz, na tym podjeździe.
czadowa, po prostu leci się fajnie.
Mi chyba niestety rękawy przemokły.
Tak, tak.
Wiosna, jest zajebiście.
Tęcza nawet była.
Jak zwykle na mecie u ciebie jest najszczęśliwy.
Tak.
Boże, tęcza, wszystko.
Trzeba zatrzymać czas.
No, to teraz impreza. Po to wybrałem krótką trasę, żeby wykąpać się, odpocząć i na imprezę.
Gdzie to, kurczę, nie mam czucia w...
Ja się nawet nie kąpię.
No coś, to jest takiego błota?
Ja jestem czysty.
8 godzin, 8 minut, no 8 minut brakło. Udało się. A które miejsce? Wiadomo już?
No, drugie i trzecie.
A, <laughs> gratulacje.
Ex aequo. Dzięki.
Ja zero postoju. Tyle co na samochodzie.
Ja musiałem, wiesz, no ja zmieniałem baterię 2 razy. Ach, nagrywanie wymaga poświęceń, no. Ale za to będzie pamiątka. No szkoda, bo jak 5 minut różnicy, to mogliśmy razem jechać. A jeszcze byś mnie podciągnął pewnie.
Mamy 5 minut, ale trzy pozycje, to wiesz.
A, pff, ale kolega. Już się nie będziemy kolegować. Aha, dobra, no to ja będę pierwszy w takim razie.
Miło było, ale...
Ale zawieziesz mnie jeszcze do domu. <laughs> Dobra, dzięki.